Zobaczcie naszą ostatnią akcję. Opel Ascona C. Wydobywana z krzaków. Stała długo. 6, może 7 lat. Zobaczcie, do środka. Się śmialiśmy, że chyba bobry zrobiły tutaj gdzieś gniazdo, ale nie, jest dobrze. Nawet znając askonowe przypadłości, zobaczcie, poprzedni właściciel kupił nakładki do zamontowania na błotniki, czy też nadkola. Typowa przypadłość dla Ascony. Rdza nadkoli tylnych. One są kompletnie do wywalenia i do wymiany, ale poza tym cała trzyma się kupy. Jest naprawdę w niezłym stanie. Kolejne nadkole. To samo. Mam wrażenie, że to się chyba rusza wszystko. O tak, pracuje. To wszystko odpadnie. Ale samochodzik jest w dobrym stanie. Ogólnie fajny materiał na zrobienie ładnego klasyka. Słuchajcie, ja chyba nic nie będę z tego robił, więc jeżeli jest ktoś chętny, to możecie się do mnie odezwać. Jak się komuś... O, jeszcze ma szyberdach. Nie zaglądałem pod maskę i nie pamiętam. O, kierownica trochę zzieleniała, ale to się da doczyścić. Fotele są w fajnym stanie, są ładne. Wystarczy je tutaj dobrze uczesać i będzie pięknie. Jest i ślimak. Nie wiem, czy maskę otworzę sam. Nie, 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 nie uda się, nie odskakuje. Trzeba będzie pewnie tam przygotować ją do otwarcia. Wydaje mi się, że ona ma wspomaganie nawet kierownicy. Także jeżeli ktoś by chciał ładnego klasyka. Dzisiaj oglądałem Allegro i taka sama sztuka identyczna w tym samym kolorze, tylko w ładnym stanie. Jest na sprzedaż. Ceny są coraz bardziej kosmiczne, jak za nasze duże Fiaty. O, zabawa była, wyciągaliśmy ją z krzaczorów. No, jest kociarnia. Także jak się komuś podoba, może się odezwać do mnie. Mam gdzieś nawet ładne alufelgi 15 do tego sprzętu. Pasujące, bo kiedyś miałem więcej Ascon i na jednej latały. Śliczne alufelgi. Pasujące fajnie do Ascony. No, to tyle. Zobaczcie, jaka fajna motoryzacja.